Sekundek poleciało, słuchajcie, muszę was przeprosić, że tak powiem. Dzisiaj miał być live wieczorkiem, ale niestety live'a nie będzie. Słuchajcie, nie będzie z jednego bardzo prostego powodu. Mam nadzieję, że tego nie utnie, tego co do was mówię w tej chwili, bo zawsze początek transmisji ucina, nie wiadomo dlaczego. Nie jestem w stanie zrobić live'a w tym tygodniu, w ten piątek szacowny. Słuchajcie, powiem wam szczerze, od roku czasu, to już się ciągnie od roku czasu, są robione jakieś prace remontowe w moim budynku i w budynku obok, gdzie jest przedszkole. Budują obecnie, słuchajcie, dobudowują ym, dodatkowe piętro. Problem polega na tym, że robotnicy, którzy tutaj e, przede wszystkim w tym budynku pracują, są wybitnie złośliwi. To jest w ogóle jakaś, kurczę, firma krzak, nie wiem, czy może to trzeba zgłosić do tak zwanego urzędu celnego albo coś, bo to raczej oni nie wyglądają za bardzo na pracowników, powiedzmy, firmy budowlanej, tylko na zwykłych penerów. Nawiasem mówiąc, mamy tutaj wrażenie, że oni śpią w piwnicy i um, w tych mieszkaniach, które rzekomo remontują. Słuchajcie, robią po prostu tak, a zostali poproszeni gdzieś tam jakiś czas temu przez sąsiadów, żeby o tej bardzo porannej porze, żeby da- sobie darowali i troszeczkę ciszej się zachowywali, no to wtedy zaczęli koncerty. I słuchajcie, to już się ciągnie po prostu bardzo długo. Siódma rano, siódma rano, albo nawet, kurczę, szósta, bo teoretycznie cisza nocna kończy się o szóstej i około siódmej, chociaż też nie powinni tego robić, jest największy hałas. Używają, słuchajcie, tych, jak to mówią po angielsku, power tools, młotów pneumatycznych, wiertarek, wszystko. Robią tak do godziny dziewiątej, a potem jest cisza. Potem jest cisza, potem ich nawet nie widać. Słuchajcie, ja wam powiem szczerze, już od dłuższego czasu jestem najzwyczajniej w świecie niedospany. Dzisiaj no nie było szansy, po prostu nie było szansy. Huk ten, w tej chwili jest chwila przerwy, to jeszcze za chwileczkę, jak ta przerwa się skończy, to będzie jeszcze hałas, słuchajcie, gdzieś do godziny osiemnastej przynajmniej, czy siedemnastej. Także po prostu, słuchajcie, wybaczcie mi, ale ja jestem najzwyczajniej w świecie kompletnie wykończony. Nie mam siły na nic, muszę jeszcze parę rzeczy zrobić po prostu i już, zresztą sami widzicie po prostu, że ja jestem taki pół na pół. Słuchajcie, jedną rzecz muszę powiedzieć i linka umieszczę oczywiście pod, pod tym wideo. Słuchajcie, opublikowałem pierwsze książki z Sudoku, tak jak obiecywałem. Już są cztery tomy na Amazonie, to jest po dziewięćset czterdzieści pięć Sudoku na książkę, plus oczywiście rozwiązania. Zostały opublikowane pod moim imieniem, nazwiskiem. Możecie poszukać też tego jako Imperium Sudoku.
Ja przede wszystkim linki wyślę tym, którzy zasubskrybowali się do takiego newslettera, w którym zaoferowałem, że po prostu będzie tam darmowa książeczka po prostu dla nich, dla jak się zasubskrybują, więc ci akurat ludzie zainteresowani, trochę się tam zebrało, dostaną ode mnie jeszcze dzisiaj e-maila, jeszcze takiego dzisiaj z linkami do tych książek, żeby nie było trudno szukać. One są oczywiście na Amazonie. Jak wpiszecie Imperium Sudoku Wojciech Glanc, to znajdziecie. Także zachęcam Was. Ja oczywiście plany mam o wiele szersze, bo to są książki na razie na rynek polski. Ja jeszcze chcę przygotować troszeczkę w różnych formatach, w różnych ilościach. To są akurat w formacie A cztery, dziewięćset czterdzieści pięć sudoku w siedmiu poziomach trudności. No ale trzeba też opublikować coś takiego zrobić dla seniorów, czyli dla ludzi, którzy na przykład powiedzmy chcieliby trochę większe, więc wtedy będzie mniej, w książce będzie może taka kwadratowa, ale za to będą dużego formatu, że nie trzeba będzie okularów na przykład używać, tak? Także słuchajcie, stało się, jeszcze czeka książka, jeszcze, jeszcze dokończam jedną rzecz, którą wrzucam na Amazon i to jest związane oczywiście z muzyką. No i oczywiście czeka na zlitowanie, na dokończenie książka o szukaniu szczęścia. I teraz tak zastanawiam się oczywiście nad tytułem. Yy, yy, Odkrywacz szczęścia, może w ten sposób nazwę tą książkę, albo coś w tym stylu, bo to książka, która będzie zawierała takie pewne treści, które jak człowiek przemyśli, no to w tym momencie coraz bardziej zda sobie sprawę, gdzie to szczęście jest i w jaki sposób je złapać. Także no, czeka to na dokończenie i tak naprawdę ciągle szukam, szukam tytułu, bo na przykład po angielsku to by było Luck Finder albo Happiness Finder, można by było tak zatytułować. Nie wiem, jak zrobić to po polsku. Czy wyszukiwarka szczęścia, szukacz szczęścia, odkrywacz szczęścia i coś takiego, żeby to się wiązało tak, jakby ta książka była zabawką, która pomaga odkrywać szczęście w sobie. Także no, czeka na dokończenie, z czego najgorszym oczywiście problemem i wyzwaniem jest w tej chwili tytuł. Jakbyście mieli pomysł, to rzucajcie pomysł, może jakiś fajny, ale to musi być naprawdę króciutki pomysł. Króciutki tytulik typu właśnie, nie wiem, Happiness Finder, czyli wyszukiwacz szczęścia, no, wyszukiwarka szczęścia. Dobra, kochani, muszę kończyć, zabierać się do roboty za inne rzeczy, a potem niestety dzisiaj, no ja już wysiadam, ale muszę pewne rzeczy dokończyć i niestety padam na pysk, także będzie live, słuchajcie, ten. Mogę zdradzić tylko jedną tajemnicę, jedną wizję, ale rozwinę tą wizję w następnym spotkaniu. Powiem wam jedną rzecz. Widziałem obecnego rezydenta Tego pana, który zajmuje stanowisko urzędnicze tak naprawdę nielegalnie, który ma pewne pochodzenie powiązane z Grand Hotelem, z panienkami, jakieś tam jeszcze inne rzeczy. Słuchajcie, miałem taką wizję tego człowieka w kajdankach. Ale rozwinę tą wizję dopiero dwudziestego pierwszego w następnym tygodniu w piątek, dobra? Wybaczcie, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za to, że jesteście, fajnie jest i pomimo dobrych chęci, czasami jest tak, że ja najzwyczajniej w świecie już nie daję rady. Dobra, papa, no hej.